Drodzy przyjaciele, mam dla was dwie wiadomości. Obydwie dobre. I oby tak zdarzało się nam jak najczęściej. Polacy nie mają cienia wątpliwości, kto dzisiaj w Polsce jest prawdziwą lewicą. Gdzie jest oś polskiej lewicy. Wszystkie środowiska, partie, partyjki poniosły klęskę. Sojusz Lewicy Demokratycznej w tych wyborach, wyborach do Parlamentu Europejskiego pokazał, że jest formacją wiarygodną i najsilniejszą po lewej stronie sceny politycznej. Ale Sojusz Lewicy Demokratycznej jest otwarty dla wszystkich. Jest otwarty na środowiska i na ludzi. Sojusz Lewicy Demokratycznej chce współpracy. W końcu Sojusz Lewicy Demokratycznej jako silna partia po lewej stronie sceny politycznej zaprasza do tej współpracy. Spierajmy się ideowo. Twórzmy program, twórzmy dobre ustawy, twórzmy dobre propozycje w bardzo dynamicznym i demokratycznym procesie. Współdziałajmy, spotykajmy się. Ale mówię nie dla personalnych walk, dla kłótni i swar. To dzisiaj z tej sali płynie do wszystkich zaproszenie do ciężkiej pracy, aby wokół Sojuszu Lewicy Demokratycznej zbudować silną lewicę, alternatywę dla dwóch prawicowych partii. Tu dziś z ulicy Rozbrat, z tej sali, płynie słowo, które mówi, powinniśmy być razem, współdziałać, tworzyć dobre inicjatywy i pokazywać Polakom, że jesteśmy silni. Żaden człowiek, żadne środowisko, żaden pomysł po lewej stronie sceny politycznej nie może być zmarnowany. Energia, która płynie z naszego potencjału, musi być wykorzystana. Są po lewej stronie autorytety, są znakomicie przygotowani ludzie. Dlatego chcielibyśmy dzisiaj, tu z tej sali, stworzyć szeroką, lewicową wizję Polski. Stworzyć platformę współpracy. Chcielibyśmy po tych wyborach pokazać, że możemy razem dobrze współdziałać, spierać się, ale z tego sporu ideowego wypracować dobre pomysły dla Polaków, bo jesteśmy dla Polaków.
Sojusz Lewicy Demokratycznej, partnerzy, koalicjanci, ludzie współpracujący powinni stworzyć alternatywę. Chcemy być alternatywą dla rządu Platformy Obywatelskiej i dla złych rządów prezydenta i Prawa i Sprawiedliwości. Pokazać, że jesteśmy za Polską wolną od ideologii, że jesteśmy po stronie najsłabszych, że chcemy równego rozwoju dla wszystkich, chcemy sprawiedliwej Polski. Chcemy obnażyć tych wszystkich, którzy jeszcze dwa miesiące temu mówili, że wszystko będzie w porządku, że jesteśmy wyspą na oceanie kryzysu, a dziś pokazują, że trzeba zwiększyć deficyt i sięgają do kieszeni podatników. Sojusz Lewicy Demokratycznej zaprasza wszystkich ludzi lewicy, wszystkie środowiska, wszystkie organizacje, które chcą z nami współpracować i chcą tworzyć alternatywę dla prawicy. Zapraszam wszystkich, zapraszam wszystkich do wielkiego okrągłego stołu lewicy, aby ta inicjatywa utkwiła w głowach Polaków jako propozycja lepszej, nowoczesnej, postępowej Polski. I druga wiadomość. W porównaniu do zeszłych eurowyborów odnieśliśmy sukces. Mamy lepszy wynik, dwucyfrowy, siedem mandatów. Ponad rok temu, tutaj na tej mównicy, kiedy startowałem na przewodniczącego Sojuszu Lewicy Demokratycznej, kiedy notowania S L D były w granicach błędu czy progu wyborczego trzy, cztery, pięć, sześć procent, powiedziałem, stać nas na więcej. Przed nami ciężka praca, ale stać nas na więcej. Możemy pokazać, że jesteśmy wyraziści, dobrze przygotowani, jesteśmy alternatywą. To się udało. Kilkunastoprocentowy wynik to dobry wynik, ale nie jest wynikiem na miarę naszych marzeń i ambicji. To znakomity fundament, ale za mało, aby wygrywać wybory samorządowe. To dobry wynik, ale za mało, by wygrywać i walczyć w wyborach prezydenckich. Ale za ten wynik tu dzisiaj na tej sali chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy zaangażowali się w tą najcięższą i najtrudniejszą kampanię wyborczą. Dziękuję członkom sztabów wyborczych, i tych regionalnych, i tych, które były skupione przy kandydatach. Bardzo wam serdecznie dziękuję za tą pracę i bardzo proszę o brawa dla tych ludzi.
To były setki i tysiące anonimowych działaczy, wolontariuszy, którzy uwierzyli, że jest lewicowa alternatywa. Nie wszyscy byli członkami Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale wierzyli, że jest po lewej stronie siła polityczna, która może przełamać hegemonię dwóch prawicowych partii. Zaangażowali się w naszych kandydatów, pomagali im i to naprawdę jest wielki sukces i to jest wielka wartość Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dziękuję wszystkim tym, którzy wystartowali w tych wyborach, którzy zechcieli w tych trudnych czasach dla lewicy walczyć o głosy wyborców i pokazywać, że lewica w Polsce jest potrzebna. Dziękuję szczególnie tym, którzy byli poniżej pierwszego miejsca, którzy startowali w wyborach, przynosząc głosy na listę, ale przede wszystkim pokazując, że pracują dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Chciałbym podziękować bardzo serdecznie tym wszystkim, którzy wystartowali dla lewicy w najtrudniejszych okręgach wyborczych. Zachowaliście się jak bohaterowie Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dziękuję bardzo Tadeuszowi Iwińskiemu, który zechciał swoim autorytetem wesprzeć trudny okręg dla lewicy. Tadeusz, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję Joli Szymanek-Deresz, jako wiceprzewodnicząca Sojuszu Lewicy Demokratycznej poprawiła nasz wynik i walczyła w województwie łódzkim. Jolu, dziękuję bardzo. Dziękuję Markowi Wikińskiemu, od niedawna wiceprzewodniczącemu Klubu Parlamentarnego Lewica, który zechciał na Mazowszu zmierzyć się i z PiS-em, i z P S L-em, bo tu są mocni, walczyć o głosy dla Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Marku, bardzo serdecznie dziękuję. Nie ma dzisiaj z nami Longina Pastusiaka, jest w Stanach Zjednoczonych, ale dziękuję panu marszałkowi, profesorowi za to, że na Pomorzu stanął w szranki z Platformą Obywatelską, silną Platformą Obywatelską i pokazał, że można walczyć. To trudny okręg. Dzięki niestety ordynacji wyborczej nie mamy tam mandatu, ale pokazał, że jesteśmy na równi z PiS-em i z Platformą. Dziękuję Longinie. Jest na sali Jacek Czerniak, szef Rady Wojewódzkiej z Lublina, który wystartował i powiedział, będziemy walczyli o odbudowanie lewicy na, na ziemi lubelskiej. Mimo że P S L i PiS nas zjadają, męczą, niszczą, damy radę. Dał radę, mimo że nasi przeciwnicy po lewej stronie rzucili tam wszystkie siły. Jacku, bardzo ci serdecznie dziękuję. W końcu Podkarpacie. Tomasz Kamiński, szef Rady Wojewódzkiej, powiedział, mam dobrego kandydata. Mam znakomitą kandydatkę, nie dość, że świetny polityk, to jeszcze osoba, która odnosiła sukcesy w sporcie. Marta Niewczas, która stawiła czoła i na końcówce niestety dostała ciężką lekcję od naszych ludzi, od prezydenta Rzeszowa, ale mimo to nie załamała się i walczyła do końca, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.